Cześć!
Powiedz, co robimy. Poczekaj, bo tak macha, że nic nie widać. Okej.
Ogrodnicy zbierają nasiona.
Przykład.
<laughs> Ogrodnicy! Powiedziała Alicja, która stała z reklamówką. Czubcia, pomóż!
A Czubcia pomogła.
Właśnie, Czubcia pomaga. A powiedz nam, Ala. <laughs> Nie mogę wytrzymać, jak patrzy na coś. Marta, mów coś.
Mówię coś.
Mówię tak. Nie mogę, jak ja już czuję, jak to będę cię oglądać. Chyba się zasikam.
Ty masz dzisiaj projekt robić.
No zrobię, obiecuję.
Dobra, idziemy.
Powiedz, co dostałaś od nas.
Będę gruba. Albo nie.
To będziemy sprawdzać. No, a druga? Już na poczętą dostałaś?
No.
LOL.
Tak się brzuszek cieszy.
Tak się cieszył.
<laughs>
<laughs> I ta Kasia, która te korzonki zmienia.
Dobra, idziemy.
Idziemy wycieczki.
Chodźmy, wycieczka.
Kasia!
Ej, a widział ktoś tą zamkniętą
Powiedz, co robimy.
Zbieramy chwaściory.
A pokaż swoje chwasty.
Nie!
No pokaż tę swoją siatkę pustą. <laughs> Kasia nazbierała.
Cicho, mam w domu jeszcze. Udawajmy, że mam dużo. O, tobołek. Coś jeszcze może być. Może jeszcze coś tu będzie. A może już nie. To nie on.
Pojdziemy.
503!
Pierwszy filmik z 503. Nie, to już drugi, bo jeszcze na naszej autobusowej wyprawie też było 503.
Kurna. Albo nic już.
Ej, zobacz, jesteśmy cztery.
Aha.
Kasia powinna zrobić tak. Mówię, ja idę następna za nią, tak? I wychórek. Mówię, mówię.
Dobra, robimy tak. Kasia, powiedz, mówię.
Nie, poczekaj. Musi być tak. Dupa śmiecisz.
No.
Coś tu wypada. W ogóle o co tu chodzi?
Skąd macie moją rękawiczkę tak daleko? Przecież mnie tam jeszcze nie było.
No, dawaj.
Mówię.
Tak.
Mówię, mówię.
Mówię.
No ty nie możesz dwa razy
A nie.
No, aha, tylko raz.
mówię, mówię.
No.
Dobra, to jeszcze raz.
No, właśnie.
To jeszcze raz, od początku.
Dobra, Kasia?
Dwie sekcje.
Mówię tak.
Mówię.
Mówię.
Nie.
Mówię.
Mówię.
Bywa, że...
Bywa, że...
Bywa. Czasem jestem dziwna.
Dlaczego jestem pierwsza, skoro tego nie znam?
Uuu, jak to miasto.
Macie rację, trzeba zmienić.
Właśnie.
Kasia musi być na końcu, żeby powtarzała to, co już ktoś powiedział.
Ale ja jestem ostatnia.
3, 4.
Mówię.
Tak.
Mówię.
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 Nie. Mówię.
Mówię.
Bywa.
Że bywa.
Bywa.
Czasem jestem dziwna.
Czasem jestem dziwna. Jak to miasto. Uuu.
Zepsuła!